Min Mineplex. No dobra. Wbijam. Jestem. Hmm. Wiesz co, już chyba kiedyś tu wbiłem, mam takie wrażenie. Jezu, ile tu ludzi biega. Hmm. Mineplex. Dobra, a gdzie tu można wyjść jakoś? Tam jest sklep. Też jest jakiś sklep. Aha, ja też jestem biały. Join random game. A nie, random, a to ja bym nie chciał. Survival mode, Sky Wars, Micro Battle, Skyfall. Survival ma zero graczy? Poważnie? Czemu ludzie nie chcą grać survival? Master Builders, Speed Builders, Creative Housing. To brzmi ciekawie. Factions. Poważnie? Factions też zero graczy? No nie, to jest mój ulubiony tryb. Ale w sumie nie dziwię się, bo ludzie jakoś, kurczę, mają problem, żeby się e, żeby się jednoczyć w jakieś takie grupy. Nie wiem czemu. Mam wrażenie, że w Minecrafcie jak gra się z randomami, to jest straszny deficyt zaufania do ludzi. Co ja zobaczę sobie ten Creative Housing. O, tryb działek jest w wersji beta. Stwórz dom. Co? Jak tam? E, proponujesz może któryś? Bo mówię, ja tu jestem pierwszy raz. Master Builders. O, to, o co tu chodzi? Ojej, dołączyłem. Miałem nadzieję, że... O co tu chodzi? E, to słuchaj, spróbuj wejść na jakikolwiek i jak już wbijesz... Budowla Tiger. O co tu chodzi? Co, że budujemy Tigera? Nie, to ja nie chcę czegoś takiego.
Aha, nie widzę, co jest wyżej. Nie, dobra, to to nie dla mnie, powiem szczerze. Da się z tego wyjść jakoś? No dobra, dobra. W sumie czemu nie spróbować? Eee, Tiger, tak? No to może z, ojej, z pomarańczowej, czarnej wełny. O, co jeszcze jest takiego w Tigerze? Ej, w ogóle ja muszę <laughs> przypomnieć sobie, jak wygląda jakiś tygrys, nie? Tygrys. Zobaczmy, otwórzmy jakieś obrazki, żeby to jakoś miało... O, dobra, już widzę, że będę białą też. Nie, to białą wełnę. Mm, no i chyba wszystko. No dobra, no to e, ej, słuchajcie, budujemy tygrysa. Może takiego stojącego? Czy leżącego? O, może tego. Ładny, leżący tiger na czymś szarym. E, to weźmy może, weźmy może sto... A, Jezus, to jest po polsku. O. Nie, to jest zainfekowany, to nie chcę zainfekowanego. Dlaczego nie ma zwykłego kamienia, co? Jest, dobra. W sumie może być całkiem, całkiem, całkiem. Boże, zmarnowałem chyba za dużo czasu na gadanie. O, dobra, jakoś tak. Dobra, to się potem dopieści. O, dajcie mi ten obrazek. Dobra, i on sobie jakoś tak będzie tutaj zwisał. O Jezus, to za małe wyjdzie. Może jakiegoś takiego większego muszę. Hmm, może trochę białej. Albo może na razie walnę sam szkielet. Sam szkielet, a potem będziemy dodawać więcej kolorów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie, to będą łapy. A, a tu będzie jakoś szedł tułów. Dobra. Zostały dwie minuty. Kurde, strasznie mało czasu. Powiedział człowiek, który zmarnował pewnie z połowę na gadanie o tym, że nie ma, że, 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 że nie chce tego robić. Dobra, powiedzmy, że on tu sobie leży. O, to jeszcze dziadkam dziurę. I tu powiedzmy będzie miał jeszcze łapy, nie?
Jakoś tak. No, powiem szczerze, <laughs> nie przypomina to tygrysa w żaden sposób. Hmm. Boże, minuta. Nie, przecież to w ogóle nie będzie przypominać tygrysa. <laughs> Jezu, najbrzydszy tygrys świata. Yy. Dobra, trochę kolorów. Już tak powiem szczerze, byle jak to robię na, na <laughs> tylko prędzej, Jezus Maria, mam nadzieję, nie róbcie z tego shotów, to jest straszne. Biedny. Mam nadzieję, że moja <laughs> żona tego nie zobaczy. Jezus Maria, ej nie. <laughs> Proszę państwa, tygrys. <laughs> O Jezu. Nie, nie, nie. <laughs> Zabrali mi klocki. <laughs> Yy, naciśnij, żeby zagłosować. Jest okej. No, powiem szczerze, nie no, dobry. Jest okej. <laughs> Dobrze, że nie widać, które jest czyj. No ten, ten jest taki... Ech. O, ten, ten jest ładny. Ten, ten mi się podoba. Prawda, te oczy takie troszkę... <laughs> Porównuję to przez pryzmat swojego, ale ten jest dobry. Eee... Aha, zrobił kupę. Tak mi się wydaje. Nie, nie bardzo... A, nie oceniłem go w końcu. No, jest okej. Chociaż ogon ma ładny. Ogon ma ładny. Boże, mój nie ma ogona. O Jezus. Mogłem takiego stojącego zrobić, chyba trochę łatwiej by było. No, tu nikt nie zrobił. Damy. Tak. I nie, w sumie fajna zabawa.
<laughs> Jest okej. No, jest lepszy od mojego, tak? No przynajmniej <laughs> widać, że ma głowę, nie? Mój to taka totalna <laughs> abstrakcja i ciekaw jestem, jak to ludzie ocenią. O, czerwonym oczy bolą, oczy bolą. <laughs> No powiem szczerze, jak ktoś by... No taki brzydki Lapras wyszedł. A ten już był. Czyli co? To jest... Aha. Fajne. Ej, nie, to, to mi się <laughs> jednak podoba. Fajne to było. Zdobyto nagrody, trzydzieści gemów. Nie, nie wiem w ogóle po co to jest. Dobra, kij z tym. Ej, nie, fajna zabawa, powiem szczerze. Fajnie wymyślone. Dobra, co teraz? E... Aha, zaczyna się. Uwaga, i co teraz budujemy? Ale nie, naprawdę, błagam. Budowla, ser. O, to będzie łatwe, to będzie łatwe. E, potrzebuję żółtą wełnę. E, żółtą, może trochę pomarańczowej. E, no dobra, słuchajcie, budujemy ser. Może jakiś taki trójkąt, nie? Jakiś taki, o. A jeszcze powiedz mi, Zarrafo, to, to nie mogę, które napisałeś, to chodzi o to, że nie możesz dołączyć, <laughs> czy nie możesz z mojego budynku? Cztery minuty, no to, to, to jest więcej niż, niż potrzeba chyba. Jezu, to, ale poważnie, to był brzydszego, brzydszego e, tygrysa w życiu nie widziałem. A, no to trochę mnie pocieszyłeś, bo ja tak patrzę na czat, nie mogę i tak sobie wyobraziłem, jak stary, e, jak, jak ciśniesz bekę, nie? <laughs> Że to jest takie obleśne. No i powiem szczerze, kurde, że to jednak jest trochę mało czasu. Mimo wszystko to jest prosta budyn- budowla. W sumie mogłem tu zrobić kloc, a potem w nim wyciąć dziury.
Dobra, zrobimy tak. Bo boję się, kurczę, strasznie mało czasu te pięć minut. Dobra, tu jest jakoś tak strasznie dużo wszystkiego. Tak. Dobra. I może bym zrobił taką dziurę na wylot, jak myślisz? Tu od góry jeszcze jakaś dziura by się przydała. Mm. No może i to ser trochę przypomina. Taki dziurawy, taką kostkę. Mm. Gdzieś tutaj trochę jakiegoś tego pomarańczowego może. Może tam w środku pomarańczowy. Talerz? E, nie wiem, czy zdążę, ale bardzo dobry pomysł. O. A, nie mogę dna rozwalić, kurczę bela. Ale, hmm, czy zdążę? Nie, keczupu chyba nie zdążę, bo już jest poniżej minuty. Mogłem mniejszy ser zrobić, a na przykład, e, że, że jest oblany keczupem, nie? O, tu jeszcze nie, nie trafiłem pomarańczowym. trzydzieści sekund. No, tego pomarańczowego dodam. A jeszcze tutaj. Oj. piętnaście. No dobra, już więcej nie zdążę chyba. Ech.
O, to, to, to się tak człowiek nie wysilił. Ech. O, myszka! Ej, bardzo fajny pomysł. To jest, to, to jest dobre. To jest dobre. Z tego nic nie będzie, choć powstanie. To jest dobre. No, ten jest taki bardziej płaski. No to nie jest poziom tego poprzedniego, jest ok. Ale nie, nie jest aż tak fajny jak ten poprzedni. No, tamta myszka dużo robiła. Nie rozumiem tego. To, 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 to nie jest na temat. To, to, to. To jest podobne do mojego, ale taka kwadratowa forma. Dam OK, bo jednak ta, ta z myszką bardziej mnie urzekła. Więc dam poziom mniej. No tutaj fajniej kolory dobrał niż w tym moim, wydaje mi się. Muszę, muszę mniej z wełny robić. Tu, plus za, za, za kolory. Mm, tu też lepiej dobrał, rzeczywiście. E, nie wiem, co to jest. To jest chyba szklanka. Dobra, to, to też dam, że dobre. Aczkolwiek mógłby dodać więcej kolorów. Może, może, może mogłem w sumie żółte dać. Kurczę, powiem... Co to jest? Eee, tak samo nie wiem, co to jest. Wiesz co, no nie, nie bardzo mogę coś zrobić, prawdę powiedziawszy. Wiesz, to no, serwer niezależny ode mnie. Eee, ale na żaden nie możesz dołączyć. Chociaż... Hmm, w sumie z myszką. Dobra, jest okej, bo mniej mi się podoba niż tamta myszka. O, to jest to moje. O kurczę, tu nie dałem pomarańczowego. Mm. A masz może jakiś komunikat błędu, czemu nie możesz dołączyć? Kurczę. Ciekawe, czy jakiś głos dostałem. Uuu, więcej dostałem.
Yy, sandwich. Czemu nie mogę scrollować? O, mogę. Mm. Da, co może robić za chleb? Za chleb, za chleb, za chleb. Może no w sumie taki przypieczony. Może to z trochę z tym. Mm. To jako ser. Ketchup. I tak jak mówiłeś, zrobimy, zrobimy talerz. O, może z tego. Czy strasznie mało czasu. Mm, wiesz co, jak smażę, to by się przydał toster, a na toster chyba mi czasu braknie. Zobacz, że już na, na sam talerz w sumie z minutkę poświęciłem. Ale no z każdą w sumie kolejną rzeczą wydaje mi się, że jest lepiej. Ten kurde tygrys to, to było strasznie ciężkie hasło. Mm, może taki przekrojone, co? Dwa kawałki, takie y, trójkąty. Trzy minuty. Jakoś tak. Wiesz co, jak masz jakiś i możesz dołączyć, to, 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 to jasne. To bardzo chętnie wtedy. Tu nie i tu nie. Dobra, i ketchup. Ciekawe, czy zdążę z drugim. Dwie minuty.
Tak, trochę tutaj w nie paru miejscach mocniej przypieczony. Od wierzchu wiadomka. Cały czas mnie kusi, żeby jakąś e, sałatę do niego władować, ale kurczę, sałata do... Sałata do... E, sałata do tostów to tak średnio, nie? E, kurczę, no fajnie by było, stary, tylko... E, czy, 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 czy damy radę? Znaczy, słuchaj, zrobię to i możemy spróbować jeszcze raz e, u, u ciebie zagrać. Jeszcze żółty by się przydał, to byłaby musztarda. Dobra. Wiecie, nie? Że talerz i na nim są dwa trójkąty. No nie, nie, chociaż sandwich, no ludzie mogą to jako kanapkę rozumieć, ale nie, no co to jest? Ale dam ech, bo, bo i tak to jest więcej. Właśnie, umówmy się, że czerwony to będę dawał jak niezgodne z tematem, albo, albo że nie ma wcale. Aha, to jest chleb. No fajniejszy od tego poprzedniego. Chyba widelec i... No to jest jeszcze fajniejsze od tamtego.
E, jakiś burger. Też fajny. A, M jak McDonald's. E, słuchaj, e, telefon to może nie bardzo. Jakbyś miał na przykład Discorda, to to jest mniej, to jest takie ech. Discorda albo... O, kurczę, szkoda, że w Minecrafcie nie ma wbudowanego. To też jest ech. Mm, mówię, zrobimy tylko tą ocenę. Nie będę już grał kolejnej e, i możemy spróbować jeszcze raz u ciebie. E, ktoś chyba strasznie pixel arty lubi. O, to jest fajniejsze. No, widzę, co, co tak jedno chyba ok było. No dobra. Dobra, to wychodzę stąd. E, powiem szczerze, fajna zabawa nawet.